Hejo, witam z powrotem. Dzisiaj będziemy malować obrazy. A w każdym razie jeden na pewno, tak czy inaczej pomalowałam tą tablicę malarską gesso, więc to sobie wysycha. I będziemy malować gwaszem, więc żeby łatwiej się malowało, po prostu pokryłam tą całą tablicę malarską, ponieważ to nie jest płótno, to taka deseczka. Gesso i niestety jeszcze nie wyschło, więc mam teraz takie ślady na rąsiach. Niestety gesso nie jest jedyną rzeczą, która uniemożliwia nam malowanie w tej chwili, momencie czasu. Cóż, nie możemy używać tego gwaszu, ponieważ jak niestety widać, jest on wyschnięty na wiór. I dlatego, że jest wyschnięty na wiór, jest nieaktywowany, ma takie grudki i jest zasadniczo suchy, sprawia to, że nie możemy go używać. W sensie możemy, ale to na razie wymaga pracy, żeby stał się z powrotem taki piękny, kremowy i tak. Właśnie to trzeba zrobić, zreaktywować ten gwasz. Jak to zrobić? To bardzo proste, niestety czasochłonne, ale bardzo proste. Wystarczy wziąć wodę, tak, wiem, w jakim stanie jest ten słoiczek, ale wystarczy wziąć wodę, wlać tą wodę do tego oto kubeczka, więc wystarczy wlać tam wodę. Nie za dużo, nie za mało, szczerze mówiąc ja nie wiem, ile tej wody tam trzeba wlać, ogólnie robimy to na oko. Następnie bierzemy cokolwiek do mieszania, ja akurat mam nóż do palet i mieszamy to, mieszamy, mieszamy, dopóki nie będzie jakiejś miłej i przyjaznej konsystencji, więc niestety, ale to muszę zrobić, to zajmuje dużo czasu, jest to ała, wylało się, jest to dość delikatny proces, jak widzicie, ponieważ jest wiele rzeczy, które może pójść nie tak, więc ja się na razie tym zajmę i wrócimy z gotowym gwaszem, nie będę was męczyć całym procesem reaktywacji. Udało się z tego, co widzę, zreaktywować nasze farby i to oznacza mniej więcej tyle, że nasze płótno czy tam tablica malarska również wyschła. I dlatego, że już wyschła i była wcześniej pomalowana za pomocą gesso, jest teraz bardziej taka delikatna, jeżeli chodzi o teksturę. Więc zanim w ogóle zaczniemy cokolwiek malować, chcę zrobić coś w rodzaju underpainting, czyli pomalować to płótno na jeden kolor, tak żeby jakbym zrobiła jakieś prześwity, to żeby nie przebijała biel tego płótna. I użyję do tego raczej akwareli, także tutaj jest moja akwarela i użyjemy tego koloru. Jest to Burnt Sienna, czyli siena palona i to daje taki dość ładny kolor i dodaje również ciepła do naszych malunków. Więc zacznijmy może od pomalowania tego. Tylko z akwarelą jest chyba ten problem, że ona nie będzie się... No cóż, ale już zaczęłam, więc Będziemy musieli lecieć z tym ewentualnym problemem. Mam nadzieję, że taki underpaint da radę. Nie jest może najgorzej, w sensie ta akwarela nie będzie działała w 100% jak akwarela na płótnie. Szczerze mówiąc, to nie wiem, czy akwarelą na płótnie powinno się malować, ale hej, wszystkiego w życiu trzeba spróbować, no nie? Więc tak, da nam to taki ładny, ciepły kolor, żeby po prostu biel kartki, czy tam nie kartki, tablicy malarskiej nie przebijała w trakcie malowania, jak również pomoże to lepiej dobierać kolory pod względem jasności czy tam ciemności tych kolorów, ponieważ no na białej kartce percepcja tych kolorów jest troszeczkę inna, przez co wszystkie kolory jakby wydają się ciemniejsze niż w rzeczywistości są, przez co całe te malunki stają się ostatecznie za jasne, z mniejszą ilością kontrastu, więc jeśli teraz pomaluję płótno na taki średni kolor, w sensie jeżeli byśmy to zrobili tak w skali szarości, no to to byłaby taka średnia szarość do takiej nieco ciemniejszej szarości, więc tak, to pomoże z dobieraniem kolorów, żeby było odpowiednio jasne, odpowiednio ciemne, więc jest to bardzo przydatny krok i wrócę, jak to będzie gotowe. Okej, ja wiem, jak wygląda aktualnie to płótno, czy też tablica malarska, ponieważ jest to deska, ale jest to wystarczająco, by mogła spełnić swoją rolę i jak się okazuje, akwarela chyba nie najlepiej na tym działa, więc będziemy używać gwaszu spokojnie. Ale teraz pojawia się pytanie, co będziemy malować. Więc zrobiłam tego oto rodzaju szkic. Wygląda w ten sposób i nie wiem, nabazgroliłam go któregoś wieczoru i spodobał mi się koncept, pomysł czy cokolwiek takiego, więc będziemy malować to. Jedziemy. Zaczynając więc od szkicu. Szkic postanowiłam tym razem zrobić w troszeczkę inny sposób, ponieważ zazwyczaj używam do tego zwykłej kartki z drukarki, którą następnie pokrywam albo jakimś węglem od tyłu i kalkuję szkic na moją tablicę malarską. Czasami robię to za pomocą po prostu kalki, a tym razem postanowiłam, że hej, chcemy zrobić to troszeczkę inaczej. I troszeczkę inaczej mam na myśli po prostu namalować mój szkic za pomocą gwaszu. Raz, żeby poszło szybciej, dwa, żeby nie marnować tego papieru, trzy, żeby zobaczyć, czy ta metoda jest dla mnie wygodna. I jest okej, w sensie jest w miarę wygodnie tak zrobić. Jest trochę ciężej przenosić te proporcje, w sensie zawsze tak mówię, ale to dlatego, że kiedy nagrywam i nad sobą mam kamerę, to niestety nie mogę patrzeć na to tak na płasko, tylko mam to zakrzywienie perspektywiczne, więc czasami te ryski wychodzą mi bardziej wydłużone, no ale no trudno. Problemem jeszcze było to, że ta akwarela spod spodu mi się reaktywowała podczas robienia tego szkicu, co Było ciekawe, nie przewidziałam tego, więc na 100% już nie użyję akwareli na płótnie czy tam innej tablicy malarskiej. Także tak, jeżeli chodzi o kolory, cóż, robienie na tej paletce i ogólnie próba mieszania tonów skóry, ojeju, to była przeprawa. Jest to z jakiegoś powodu niesamowicie trudne dla mnie, w sensie wiem, jakie kolory się znajdują, że powinnam użyć tego, tego, tego i tego, ale proporcje mi zawsze wychodzą nieco dziwne, więc tym razem ta skóra wyszła mi nieco zbyt ciemna niż to, co chciałam osiągnąć. Nie chciałam również dodawać tam za dużo bieli, żeby to rozjaśnić, bo wtedy hej, mogłabym osiągnąć odpowiednią jasność, jednakowoż wtedy czułam, że tracę na nasyceniu tych kolorów, więc ostatecznie wyszło mi za ciemno. Dlaczego mówię, że wyszło mi za ciemno, skoro rysimy jakąś randomową babę, którą naszkicowałam na kartce z jakiegoś notesika? <laughs> Dlatego, że na początku myślałam, że narysuję po prostu Rejkę bez maski, ale Rejka bez maski według moich poprzednich wyjaśnień nie istniałaby. Tutaj tak wygląda Rejka, jeżeli ktoś nie wie, o kim mówię, to to jest Rejka i ona bez swojej maski teoretycznie nie może istnieć, w sensie może, ale uznajmy, że chaos nie pozwoli na zbyt długie funkcjonowanie, więc stwierdziłam, że Rejka bez maski to byłoby niezbyt na miejscu, więc myślałam sobie, czy nie walnąć jakiegoś dziwnego, surrealistycznego, czy tam semirealistycznego portretu. W zasadzie autoportretu, nie portretu. I jakby jako rewki użyłam po prostu swojego zdjęcia, tym razem nie szukałam nigdzie po internetach zdjęć, więc już przenosząc proporcje wiedziałam, że babka na płótnie nie będzie miała takich samych proporcji jak moja twarz. Co więcej, zupełnie inaczej naszkicowałam te włosy, więc tak. Ale propos włosów... Ojoj, na razie jeszcze malujemy skórę. Ale propos włosów jest całkiem interesująca dyskusja, ale na razie o tym później. Póki co męczę się z moimi gwaszami. No cóż, w miarę jak to wysychało, robiłam zdjęcia i patrzyłam w skali czerni i bieli, czy to ma jakiś sens. Właśnie na tym najbardziej mi zależało, jeżeli kolor będzie powiedzmy zbyt czerwony, albo zbyt pomarańczowy, albo zbyt żółty, to już jeden pies niech będzie i nawet tak. Ważne, żeby wartości pomiędzy jasnym a ciemnym się zgadzały. I to było według mnie najtrudniejsze do zrobienia na nosie, ponieważ na mojej rewce tam nie ma za wielkiej definicji, co tam się dzieje. <laughs> W ogóle moja rewka była zrobiona na tle tej szafy, więc tak. Na końcu możemy porównać, ale póki co to tak. Fakt, że ta skóra wychodziła mi tak ciemno, sprawiła, że chciałam zrobić mega ciemne tło. A jeżeli miałabym robić mega ciemne tło, to że będzie, powiedzmy, całość ciemniejsza, będzie miało jakiś sens, ponieważ jest ciemno, więc miałoby sens, jeżeli wszystkie inne wartości byłyby ciemniejsze, więc tak, to miałoby sens. I jeszcze jest kwestia z oczami, ponieważ na moim szkicu, który wam pokazałam na samym początku, tuż przed malowaniem, postać ma po prostu czarne oko, jakby miała czarną źrenicę, tęczówkę, białko oczne, albo po prostu tego oka tam nie ma. Nie wiem, co ja mam do tych oczu, ale czasami nie chce mi się ich rysować. A kiedy je maluję, to nie wyglądają aż tak dobrze jak te, które rysuję w digitalu, ponieważ nie mam 50 trybów warstw, by móc zrobić je mega shiny i mega nasycone, jak to zazwyczaj robię, kiedy maluję zazwyczaj te oczy po prostu czuję, jakby były dość płaskie, więc prawdopodobnie będę musiała je popoprawiać. Ale hej, moi drodzy, zaczęliśmy już chyba malować włosy, jeżeli nie, to mówimy o włosach aktualnie. Jak widać, moje włosy są dość ciemne i jakby nie chciałam robić ich mega ciemnych, ponieważ no, jak ja rysuję włosy, są one zazwyczaj dość... mają więcej tych tonów tutaj, a nie tylko ciemny, ciemny i odbłysk. Mam nieco większą paletę zazwyczaj, kiedy ja rysuję włosy w moich prackach. Zazwyczaj są to kolory takie pośrednie z wieloma cieniami, jak również z odblaskami. Natomiast jak wygląda to tak, nie za bardzo widać tą bryłę włosów, więc ma ona mniej detali. Więc chcąc zrobić detale, zaczęłam oczywiście mieszać moje kolory i wyszły mi one czerwone. Wyszły mi włosy dość czerwone, bardziej kasztanowe niż to, co znajduje się na moim łbie, przez co, cóż, wysłałam mojemu wielebnemu pasożytowi moją prackę, mówiąc, że ojoj, to nie wygląda poprawnie, nie ten kolor, a ona takie, pora na cosplay. Jaki cosplay? Pamiętacie, jak mówiłam, że czytam Dobry Omen? Przeczytałam. Co więcej, obejrzałam serial, więc jeżeli niedługo zachce mi się robić jakieś cosplaye bez budżetu, słowem z wszystkich rzeczy, które mam aktualnie w pokoju, to możemy się niedługo spodziewać cosplayu Crowleya, ale włosów na to nie będę farbować. Rozumiemy się? Bez farbowania włosów. I psik psik wam wodą święconą, więc nic nie widzę, przepraszam bardzo. Więc tak, musiałam po prostu malować te włosy po raz kolejny, zużywając jeszcze więcej farby, co boli nieco moje serduszko, ale wygląda to teraz znacznie lepiej, więc tak, nie narzekam. W sensie narzekam, ale jestem dumna z tego, że wygląda to przynajmniej minimalnie lepiej.
Więc tak, więc miło. Niestety podczas malowania chyba moja konsystencja farby nie była zbyt dobra, ponieważ widziałam takie prześwity, jakby takie białe kropki. Najlepiej to widać na jednym z moich poprzednich malunków i postaram się go teraz znaleźć. I chodzi mi aktualnie o ten malunek, ten tutaj, ale jeżeli się dobrze przyjrzeć, widać, że ma on takie kropki, w sensie jakby to płótno spod spodu przebija i pojawiają się takie białe kropki prześwitujące, co mi się niezbyt podoba, dlatego właśnie pokryłam całe płótno tablicę malarską. To nie jest płótno. Za pomocą burnt sieny, czyli sieny palonej. To wszystko się dziwnie reaktywowało, więc kiedy robiłam powiedzmy nową warstwę, <laughs> mówienie o warstwach podczas malowania na tablicy malarskiej jest troszeczkę inne niż mówienie o warstwach w malunku digitalowym, ale tak, kiedy robiłam nowe warstwy, ponieważ te poprzednie wyschły, powstawały takie dziwne kropki, w sensie no, takie prześwity. Na całe szczęście nie były to prześwity tablicy malarskiej, więc to jest przynajmniej plus i wszystko zgrywa się kolorystycznie, nawet jeśli ma minimalnie inny odcień, ale przyznaję, że zapewne przez moją konsystencję farby nie jest to może najpiękniejszy efekt. Jednakowoż i tak jest fajny. W sensie i tak mi się podoba, i tak jest git. Zepsułam parę rzeczy, ale ostatecznie jest chyba git. W sensie niektóre obszary <laughs> musiałam poprawiać kilka razy, żeby to jakkolwiek się prezentowało. Ostatecznie przyszedł czas na robienie kwiatów, bo jak zauważyliście, w pewnych momentach, na przykład tu, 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 są po prostu dziury. Dlaczego? No właśnie po to, żeby nie zużywać aż tyle farby, bo i tak bym zakryła te miejsca po prostu inną farbą, bo chciałam zrobić te kwiatki. Dlaczego mają tam rosnąć kwiatki? Nie wiem, nie mnie pytajcie. Jednakowoż ładnie to wygląda, może być to nawet odczytywane w sposób poetycki, więc same plusy, prawda? Jeżeli chcecie to interpretować, to proszę bardzo. Droga wolna. Debatowałam z moim pasożytem na temat kolorów i albo miały być w kolorze ust te kwiatki, albo fioletowe. I jak wiemy, bardzo lubię fioletowy, więc w fiolety żeśmy poszli. Żeby ten fiolet, <laughs> jak widzicie w paletce, on wygląda strasznie nienaturalnie, strasznie neonowo, więc na moje nieszczęście znowu <laughs> musiałam walczyć z farbami. Dodałam trochę bieli, przez co kompletnie się wszystko zepsuło. Ale potem dodałam nieco brązu i było całkiem fajnie, więc w kolejnych mieszankach również dodawałam brąz. W sensie to dodaje nawet całkiem spójności. W sensie nie tyle, że robi kolor bardziej naturalny, w sensie to też robi. Jednakowoż dodawanie brązu pomagało w utrzymaniu jakiejś logicznej palety kolorystycznej, ponieważ bałam się nieco, że ten fiolet będzie się jakoś niesamowicie odznaczał. Nie, że coś, wciąż się odznacza, ale chyba w ten dobry sposób, a nie w ten zły sposób. Więc tak, jest tam trochę różu, trochę fioletu, więc wariacje kolorowe są, znajdują się i tak być chyba powinno. Jeżeli chodzi o kwiatki, to chyba narysowałam po prostu róże, dlaczego nie? Pod koniec również zmieniłam oko, żeby nie ziało ciemnością, tylko żeby było bardziej takie normalne. Natomiast tło zrobiłam jednolite, żeby nie zabierało uwagi od całego portretu, pseudo-autoportretu, nie wiem, czy można to nazwać autoportretem, bo wygląda zupełnie inaczej. Cóż, jeżeli chcecie, to interpretujcie to jak chcecie, to może być równie dobrze jakaś losowa panienka. <laughs> Boj, kiedy malowałam to tło, to musiałam dosłownie co chwila dorabiać farbę, ponieważ z mojej paletki na paletkę do mieszania wyjmowałam całkiem mało farby, tylko po to, żeby nie musieć jej potem wchować albo spłukiwać później. Co więcej, używałam tego właśnie psiukacza do roślin, tak, to jest psikacz do roślin, spryskiwacz. Nie wiem dlaczego, ale ciągle mówię na to coś psiuk, psiuk, więc to się bardzo przydaje. Kiedyś już próbowałam używać czegoś takiego, ale było to po jakimś środku czyszczącym i w pewnym momencie <laughs> pomyliłam butelki i spryskałam mój gwasz płynem do szyb, więc teraz przynajmniej się nauczyłam i mam swoją butelkę. Ale całe szczęście wtedy nic temu gwaszowi się nie stało, więc jest okej, ale mimo wszystko lepiej używać wody niż środka do czyszczenia okien. I właśnie przez to, że musiałam ciągle dorabiać tej farby, kolory i tony są nieco różniejsze, nieco inne na właśnie oto malunku. Miejscami są bardziej brązowe, miejscami są bardziej fioletowe, miejscami są ciemniejsze, miejscami jaśniejsze. Problem jest też taki, że kiedy ten gwasz był wilgotny, to wyglądał na ciemniejszy, potem wysechł na jaśniejszy i pewnie to jest właśnie problemem, przez który nie mogłam do końca dobrać kolorów do skóry. Tak czy inaczej, skończmy już to malowanie. Pracka jest przecież gotowa, wystarczy się tylko podpisać, prawda? W ten sposób wygląda gotowa pracka. Jest to dość ciemne tło, także cała pracka jest tak troszeczkę w cieniu, bym powiedziała. Mamy kwiatki, mamy babkę, mamy przynajmniej nie kasztanowe włosy. Ojoj, to były błędy. Tak czy inaczej. Jeżeli chodzi o teksturę, część rzeczy, jak na przykład na tym policzku widzicie, przebija, też w tej okolicy przy włosach są też tego typu prześwity. Jeżeli o kwiatki chodzi, chyba nawet fajnie wyszło, ponieważ hej, nie za bardzo rysuję kwiatki. Tutaj jest, że tak to ujmę, gotowa praca, natomiast tutaj obok znajduje się rewka, której użyłam. Są różne, no trudno, uznajmy, że rewka była jedynie inspiracją. Jeżeli podobał Wam się taki odcinek z malowania obrazów, to Zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnego filmu. Możecie również obejrzeć poprzednie, bo też całkiem sporo rysujemy. Czasami szydełkujemy lub robimy na drutach, więc może Wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę i komentarz. Tymczasem do zobaczenia i pa pa!